Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg, który powołał was do służby naszej Ojczyźnie, niech wam udzieli swojego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełnić żołnierskie powołanie.
Amen.
Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako żołnierze w trudnej służbie wojskowej dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać nawet życie.
Amen.
Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szanowni panowie i panie, cieszę się, że mogę uczestniczyć w waszym święcie. Z dnia dzisiejszej promocji i przysięgi wojskowej będziecie przygotowywać się do żołnierskiej służby dla naszej ojczyzny. Na początek waszej życiowej drogi życzę wam wytrwałości w dążeniu i realizowaniu swoich zamierzeń i swoich planów, z jakimi przyszliście na tą uczelnię. Waszą przyszłość, kształtowanie i kształcenie, wasze życie powierzam Bogu, abyście mogli czerpać z Jego mądrości. A wam w tym szczególnym dniu pozostawiam Boże błogosławieństwo. Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad tobą i niech ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku tobie i da ci swój pokój. Amen.
Boże mocny, który trzymasz losy ludzi, nie pomnij na grzechy nasze, a wzmacniaj z wysokości siły Twojej i błogosław tych żołnierzy, młodych synów i córki naszej Ojczyzny. Daj im śmiałość myśli i serce nieustraszone, aby pod cieniem tego sztandaru z odwiecznym hasłem Bóg, honor, Ojczyzna podążali jak pod obroną świętych i dochowali przysięgi żołnierskiej do końca życia. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i miłość Boga Ojca w łączności Świętego Ducha niech będzie z wami wszystkimi. Amen.
Akademia, spocznij!
Szanowni Państwo, osiemnastego sierpnia dzisiejsi bohaterowie rozpoczęli swoją służbę wojskową. W czasie kursu podstawowego szkolenia wojskowego uczyli się rzemiosła żołnierskiego, biorąc udział w zajęciach z taktyki ogólnej, teorii i praktyki strzelań, powszechnej obrony przeciwlotniczej, szkolenia inżynieryjno-saperskiego, obrony przed bronią masowego rażenia, topografii wojskowej, wychowania fizycznego, szkolenia medycznego, regulaminów Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, profilaktyki i dyscypliny wojskowej, kształcenia obywatelskiego.
dziewiętnastego września ich szkolenie zakończyło się egzaminem, a za chwilę poznamy najlepszych podchorążych, którzy uzyskali najwyższe średnie z egzaminu kończącego kurs podstawowego szkolenia wojskowego.
Akademia Baczność! Żołnierze wyróżnieni na wyznaczone miejsce wystąp. Akademia spocznij!
O wyjście przed trybunę proszę rodziców i opiekunów wyróżnionych podchorążych. Za wzorową postawę żołnierską i uzyskanie bardzo dobrych ocen w czasie kursu podstawowego szkolenia wojskowego wyróżnieni zostali szeregowy podchorąży Mateusz Lisek, Wydział Inżynierii Lądowej i Geodezji, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery osiemdziesiąt jeden.
Ku chwale ojczyzny! Ku chwale ojczyzny!
Szeregowy podchorąży Piotr Kubasiak, Wydział Elektroniki, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery osiemdziesiąt jeden. Szeregowy podchorąży Jędrzej Olipra, Wydział Mechatroniki i Lotnictwa, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery osiemdziesiąt osiem.
Chwale ojczyzny!
Szeregowy podchorąży Dominik Miczulski, Wydział Mechaniczny, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery siedemdziesiąt pięć.
Ku chwale ojczyzny!
Szeregowy podchorąży Marcin Turowski, Wydział Cybernetyki, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery osiemdziesiąt jeden.
Ku chwale ojczyzny!
Szeregowy podchorąży Dominik Kwiatkowski, Wydział Logistyki, średnia ocen z egzaminu końcowego cztery sześćdziesiąt trzy.
Ku chwale ojczyzny! Ku chwale ojczyzny!
Szeregowy podchorąży Konrad Jankowski, Wydział Nowych Technologii Chemii.
Ku chwale ojczyzny!
Średnia ocena z egzaminu końcowego cztery pięćdziesiąt.
Ku chwale ojczyzny!
Dziękuję rodzicom i opiekunom oraz proszę o zajęcie miejsc na trybunie.
Wyróżnieni podchorążowie do szyku. Wstąp!
Panie rektorze, panie i panowie oficerowie, podchorążowie, szanowni państwo. To jest dzień, w którym otwierają się, otwiera się ścieżka kariery wojskowej. Kiedy młodzi ludzie wstępują do wojska, a tym samym wstępują na służbę Rzeczypospolitej. To jest przygoda. Przygoda, która pobudza wyobraźnię, która wiąże się z niebezpiecznymi, ale jednak pociągającymi wydarzeniami, marzeniami, która jednocześnie tworzy aurę tajemniczości i atrakcyjności wobec żołnierza. To wszystko czyni atrakcyjną tę służbę. Ale przygoda to nie jest wszystko. Z tym wiąże się również odpowiedzialność. Odpowiedzialność, która musi teraz wam, podchorążowie, towarzyszyć do końca waszej służby, no i do końca życia. To jest wybór, który decyduje o waszym przyszłym postępowaniu, o waszym przyszłym losie, nie tylko o karierze zawodowej. Odpowiedzialność to jest gotowość do poświęceń, to jest świadomość obywatelska i to jest wyszkolenie i wiedza, intelekt. Ta szkoła, dobra szkoła, ma was uformować Wzmocnić wasz charakter. Ma dać wam wiedzę, znajomość najnowszych technologii, ale jednocześnie to nie wystarczy. Odpowiedzialność to jest również świadome postępowanie i wasze wybory. Wybory związane z wartościami wyznawanymi, z postawą patriotyczną i z gotowością do służby. Wchodzicie do wojska, które gdy przyjdzie taki moment, ma się bić i wygrywać. Nie wystarczy walczyć, trzeba zwyciężać. I wy macie to robić. Współczesna armia to jest charakter, to jest wyszkolenie i to jest umysł. I ta szkoła jest do tego przygotowana, żeby wprowadzić was do elity nie tylko polskiego wojska, ale świata, który jest oparty na tych wartościach. Świata cywilizacji europejskiej, który, do którego świadomie w tej chwili wchodzicie na służbę. Polska jest częścią tego świata. Polska i polska armia stanowi część solidnego, solidnej podstawy, która tworzy ten świat i chroni ten świat. I wasz umysł, wasza wiedza, no i wasz charakter są tym, na czym musimy i chcemy bazować. Patrzymy z radością wszyscy tutaj, jak jesteśmy, na waszą postawę i wasze zaangażowanie. Doceniamy waszą decyzję i oczekujemy, że będziecie tej decyzji wierni do końca. Dziękuję.
W imieniu rodziców nowo zaprzysiężonych podchorążych głos zabierze pan Andrzej Tomf.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, w imieniu rodziców oraz wszystkich osób najbliższych bohaterom dzisiejszej uroczystości, podchorążych Wojskowej Akademii Technicznej, gorąco dziękuję całej kadrze Akademii za trud, jaki Państwo włożyliście w przygotowanie naszych córek i synów do złożenia uroczystej przysięgi wojskowej. Słowa szczególnych podziękowań kieruję do pełniącego obowiązki rektora, komendanta Wojskowej Akademii Technicznej, pana pułkownika doktora habilitowanego, inżyniera Tadeusza Szczurka.
Oraz dowódców i wykładowców. Jako rodzice pozwalamy sobie wyrazić głębokie przekonanie, że młodzieńczy zapał, ambicje i zaangażowanie naszych córek i synów pozwolą im dobrze wypełniać obowiązki studentów wojskowej uczelni. Drodzy nowo zaprzysiężeni, kiedy dzisiaj usłyszeliśmy wypowiadane przez was słowa roty przysięgi wojskowej, ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam, byliśmy bardzo wzruszeni, że to nasze dzieci, które nie tak dawno uczyliśmy stawiać pierwsze kroki, dzisiaj jako żołnierze Wojska Polskiego przysięgają służyć swojej ojczyźnie, bronić jej niepodległości i granic. Jesteśmy z was dumni, że możecie realizować swoje marzenia bycia podchorążym tak znamienitej uczelni. Przed wami długi okres nauki. Dołóżcie wszelkich starań, by stworzone wam możliwości zdobycia wysokich kwalifikacji wykorzystać jak najlepiej. Bądźcie sumienni i wytrwali w dążeniu do założonego celu. Postępujcie zawsze godnie. Pamiętajcie o szacunku dla munduru i uczelni, w której macie zaszczyt studiować. Wierzymy, że za pięć lat spełnią się słowa per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. Do gwiazd, które lśnić będą na waszych mundurach oficerów Wojska Polskiego. Życzę wam sukcesów i osiągnięć w nauce oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję za uwagę.